Długie kolejki przed katowickim oddziałem Narodowego Banku Polskiego. Dziś N B P wypuścił na rynek kolekcjonerską monetę wybitą z okazji setnej rocznicy trzeciego Powstania Śląskiego. Chętnych do jej zakupu nie brakowało.
Ja tutaj stoję od godziny ósmej, no to też godzinę. Też, ja zbieram tylko rocznicowe. A to jest akurat rocznicowa moneta, no to rocznicowe zbieram.
Po prostu zbieram wszystkie i chciałabym mieć komplet w miarę zebrany.
Monetę można kupić w dwóch wariantach. Jedna o nominale dziesięciu złotych jest wykonana ze srebra, druga o nominale dwustu złotych ze złota. Ta ze srebra ma stosunkowo niski nakład, bo zaledwie dwanaście tysięcy. Już rano monety ze srebra nie można było kupić przez internet. Wszystkie zostały sprzedane, ale nie każdy patrzy na monety przez pryzmat kolekcjonerski.
Powstania, powstania. Jednak to jest, tu się to wszystko działo, więc <laughs> dobrze to byłoby mieć właśnie taki jeszcze pamiątkę, że sto lat temu, dobrze mówię? I dla, i dla potomnych, tak jak żona właśnie mówi.
Takie monety kolekcjonerskie Narodowy Bank Polski wybija regularnie. Jedne dotyczą ważnych rocznic, inne przedstawiają wielkich Polaków. Zainteresowanie kupnem prawie zawsze jest bardzo duże.
Monety kolekcjonerskie cieszą się dużą popularnością w, w ostatnich latach, a szczególnie to jest moneta śląska, więc tak ten komitet kolejkowy gdzie miał się ustawić? No oczywiście u nas, tak jak na, na Śląsku.
Bardzo możliwe, że monety okażą się dobrą inwestycją. Zainteresowanie rynkiem numizmatycznym w Polsce rośnie, a co za tym idzie, ceny monet również.